Cześć, Tomasz Popielarczyk, Antyweb. Jesteśmy na bardzo wyjątkowej premierze Huawei Mate 9 Pro i jednocześnie Huawei Mate 9 w wersji Porsche Design, czyli stylizowanego na samochody Porsche, tej marki. Z tego też powodu konferencja odbyła się w Porsche Centrum w Warszawie. Wokół nas tutaj stoją za mną m.in. Cayenne, tam gdzieś z boku jeszcze inne modele, więc jest na co popatrzeć nie tylko na smartfony, ale również na fajne samochody. Huawei Mate 9 Pro został wyposażony w 5,5-calowy ekran o rozdzielczości 2K, 2560 na 1440 pikseli, co jest typową rozdzielczością jak w przypadku większości flagowców. Oprócz tego mamy tutaj 8-rdzeniowego Kirina 960, składają się na niego 4 rdzenie 2,4 GHz oraz 4,18 GHz. Jest to architektura Big Little, standardowa dla Huawei'a. Jest to najmocniejszy dotąd chip Huawei'a, który powstał. Wspiera go 6 GB pamięci RAM oraz 128 GB pamięci wewnętrznej i właśnie taki model trafia na polski rynek. Usprawnień doczekały się też aparaty. Mamy tutaj 20-megapikselowy aparat monochromatyczny oraz 12 megapikseli z matrycą RGB. Z przodu szerokokątna kamerka 8 megapikseli. Czytnik linii papilarnych w wersji 3.0. Jest to drugi smartfon generalnie na polskim rynku Huawei'a, który posiada czytnik linii papilarnych umieszczony z przodu. Taka ciekawostka. Całość pracuje pod kontrolą Androida 7.0 z nakładką graficzną EMUI 5.0. Została ona poddana liftingowi i nie tylko zmieniła się wizualnie, ale również funkcjonalnie. Pojawiło się kilka mniejszych i większych dodatków. Tutaj warto jeszcze wspomnieć o samej baterii. Ta ma pojemność 4000 mAh i jak zapewnia producent, ma nam wystarczyć przy normalnym użytkowaniu nawet na 2,5 dnia pracy. Huawei Mate 9 Pro w sprzedaży detalicznej będzie wyceniany na 3699 zł. Za wersję Porsche Design zapłacimy dużo więcej, bo 5699 zł. I ta wersja Porsche Design będzie dostępna tylko u jednego operatora, u T-Mobile w taryfach biznesowych. Jeśli chodzi o zwykłego Mate 9 Pro, będzie dostępny u wszystkich czterech operatorów oraz w większości kanałów sprzedaży. Czy warto? Trzeba tutaj zauważyć, że Huawei bardzo wysoko zaczął cenić swoje smartfony. Firma ma wysoką pozycję na polskim rynku i nie tylko na polskim rynku, ale też na rynkach globalnych. Także widać, że te smartfony będą coraz droższe, będą coraz lepiej wyceniane, ale jednocześnie firma będzie dalej dążyła w kierunku tej wyższej jakości, wyższych parametrów i dodatków, które są dostrzegalne w każdym kolejnym nowym modelu. Wcześniej mieliśmy Leikę, teraz mamy Porsche. Ciekawe, co będzie następne.